Olo, powiedz jakiś romantyczny wierszyk. Jest taki piękny zachód słońca.
W pasie startowym w krągu stanąłem. Lecz moja pralka to równo 6 W wielkim jej bębnie na 6 kilo prania zmieszczą się wszystkie nasze ubrania.
Gdyby wszystkie morza w jedno morze się zlały, co by to za morze było? Gdyby wszystkie drzewa w jedno drzewo się zrosły, co by to za drzewo było? Gdyby wszystkie topory jednym toporem się stały, co by to za topór był? I gdyby jeden miał człowiek siłę wszystkich dorosłych, gdyby chycił ten topór i to drzewo nim zrąbał, gdyby wrzucił to drzewo w to morze jak bomba, wszystkie mózgi na świecie w jeden zrośnięty mózg nie pojęłyby, jaki to byłby straszny plusk. Cicho jest piękne.